Cześć, hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony ja, Szofer, a to jest kolejny odcinek Zagrajmy w Bionic Commando, bodajże, nie wiem, który, nie wiem, szósty? Chyba, szósty, dobra, nie wiem. Więc jedziemy od razu. W tamtym odcinku wyłączyła mi się nagrywanie, gdy coś tam mówiłem o broni i o muzyce, jeśli się nie mylę. Mhm, więc tutaj zaczynamy. Dobra, musimy shotter po prostu zdjąć. O, tutaj jest przywódca. On jest szybki strasznie. Oj, muszę uważać, bo już mamy czerwonkę. Czerwonkę, tak. O, granat, super. Granat jest super w tej grze. Granat tutaj rozwala wszystko. Teraz tutaj pójdźmy sobie. No i nowa śmierć w przestworze. Tutaj z tym miałem zawsze problemy, jak się nie mylę. Bo nie wiedziałem, który przycisk wciskać, a to był chyba przycisk F, nie, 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 G, G, H, H. Nie, nadal nie wiem, kurde. Dobra, ja wrócę i już będę ogarnął to wszystko, bo to wiecie co, nie będę marnował odcinka na to, bo ja mam tylko dziesięć minut na nagrywanie, bo taki mam limit po prostu nagrywania w Bandicam. Dobra, ja wrócę, jak już będę. Dobra, jeśli się nie mylę, to będzie E albo Q, nie. O, E, dobra. O, walnęliśmy w to i to nam się rozbiło.
Whoa, nice move.
To nawet fajne.
I wouldn't want to be caught in that shockwave.
Mm. Idziemy do przekaźnika teraz znowu.
This is Secretary Armstrong.
O, teraz Armstrong, o którym mówiłem.
Status report.
Idziemy do przekaźnika z punktu.
I'm in the middle of something, Secretary. Maybe you could ask Joe.
I outrank you both, Major, and don't you forget it.
Dobra.
You report to me at my say-so.
Mhm. Dobra, tutaj jest tak. Oj, tutaj jest radioaktywność.
Fine. Here's the report. The city is in ruins.
A tutaj musimy iść teraz, dobra.
Everybody's dead. Is that what you were looking for?
Idziemy. Ej, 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 granata nie rzucimy.
Oh, spare me the melodrama. I'll be checking in on you, Major. I run this mission, not Joe.
R. No, R. Proszę, dobra. No, cholera. Dobra. Odzyskaliśmy już tak naprawdę granata. Włamaliśmy się, czyli wyłączanie znowu pola minowego. O, sponge, okej. <laughs> Kojarzy mi się z bajką.
Spencer, incoming paratroopers.
Nieważne już.
Watch out.
Mm, teraz gdzie my jeśli nie... A, przekaźnik mamy. O, ze snajperką. Idziemy. Zawsze na jakiejś górze. Tylko gdzie teraz jest on? Hmm. Może tutaj na górze? Nie, ona jest radioaktywna w górach. A, na dole jest teraz, spoko.
O, przysłali nam snajpera, fajnie. No co teraz mamy za broń? Znowu tam, aha. Nie no, zawsze spoko, zawsze coś. Teraz będą tutaj wychodzić ludzie stamtąd. Ale my pójdziemy sobie... Aj, aj, czekajcie, bo słuchaweczka mi tu przeszkadza. Okej, dobra. Pójdziemy sobie dołem. Mhm. O, tutaj jak widzicie na górze są oni. Mhm. Może im tam granata. Oj. Dobra. Wzięliśmy wszystkich na raz. Tą bronią właśnie ona jest dlatego dobra. R. Weźmy sobie tutaj R. Rzućmy im granata na przywitanie. Oni są tam na górze. Aj, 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 proszę. Widzieliście, jak fajnie odleciał. Aj, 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 czemu nie mam tamtej broni? R. Okej, mam już tą broń. Haha. Ta broń jest świetna. Do zabawy. Ona jest taka jak shotgun, tylko że w ogóle inna. Ona jest uniwersalna w tej grze. W innej grze nie widziałem tej broni. Tam jest przekaźnik. Um, najpierw pójdźmy do przekaźnika. Nie, najpierw do punktu kontrolnego, czy do przekaźnika. Nie, do punktu. Fuck, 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 fuck. Chyba do punktu nie, bo pole minowe jest wyłączone, więc do punktu kontrolnego, rozumiem. Aj, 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 muszę uważać na to, dobra. Okej. Mhm. Tutaj teraz. A, myślę, że się... O, fucking... Eee, nie udało mi się. Myślę, że się serią zainteresujecie. To jest naprawdę fajna gra, ta gra. <laughs> Fajna gra, ta gra. Lol, co ja mówię. Tutaj ktoś jest? Tak. Aha, gdzie ty się czołgasz, stary? Dobra, latareczki mają fajne. No, wolno biegamy. Granat. O, tu są biomechy.
Careful down there, Spencer.
Okej, powiem wam, o co w tym chodzi.
Those were developed while you were in the brig.
To są biomechy i one strzelają do nas, mają taką tarczę i strzelają do nas.
They're called biomechs, mechanized infantry suits. They're tough as nails, but have armed to the teeth.
I my musimy je podejść. Mają tam takie czerwone z tyłu coś i trzeba je podejść i wtedy dopiero się ta brama odblokuje. To o to w tym chodzi. Ja naprawdę nad tym spędziłem, jak to zrobić, dużo czasu, więc teraz weźmy je tutaj jakoś zaczynamy. Na nie trzeba tak bardzo uważać. Ej, ej, właśnie tak. Tutaj się zawiesił póki co. Mhm. Właśnie i jebać tam. W ten sposób. Musimy też uważać, bo one biją. Po prostu, o właśnie, tak. Ale my na tym skorzystaliśmy teraz. Dobra, weźmy granata na nie.
Mhm. Mało mu to odjęło, nieważne, dobra. Tam są ich dwóch aż. No mało im to bierze. Tam jest ich dwóch? Nie, jeden, okej. Wiecie co, nie będę się z nim tutaj za bardzo tolił. No tak, tak. To są tak naj, najmniej doświadczone biomoty. Są mocniejsze. Dobra. A, tu był koleś mój. Dobra. Który spadł na dół. Dobra. Ten odcinek też się na pewno skończy bez pożegnania z mojej strony, bo mam limit nagrywania, więc spoko. Gdzie tu jest ten drugi biomek? Biomek, biomek, biomek. Tam jest. Aha, okej. Dobrze. No to co, idziemy chyba. Mam granata? Nie mam, dobra. Więc idziemy do niego przebadać. Aj, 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 no jeszcze koleś do mnie strzela, dobra. On niech się tam przy nim pieprzy. Bo to nas mało obchodzi. One strzelają z ręki. Jest bardzo niezręczne. Słucham. Aj, musimy uważać, uciekamy. Ale dobra. Dobra, schowaliśmy się przed nim. Dostaliśmy granata od tamtego pana. On jest tam. Jest. Dobra. Aha, trochę za daleko rzuciłem tego granata, nieważne. Bez komentarza. <laughs> Pokonaj, dobra. Musimy je pokonać jeszcze, żeby tamto się nam odblokowało. Dobra, zaraz nam to jeszcze przyjdzie spokojnie. To trzeba wycelować myszką. To jest trudne. Aj, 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 to wyszło na to. To nam nie wyszło.
Very nice, Spencer.
Teraz wyjdzie z niego koleś.
I knew you were the right man for the job.
Chociaż nie wiem, zależy jak go wyłatwiliśmy. Nie, nie wyjdzie. Tak, go załatwiliśmy mocno. Okej. Okay. Już tutaj. Dobra, punkt kontrolny. Wczytywanie. trzydzieści F P S-ów mi wzrosło. No i dwieście.
We have a new objective for you.
Tutaj będą snajperzy, jak się nie mylę.
An F S A recon plane was shot down before you were sent in.
Chyba tak. Mhm.
We could use the data from their black box.
Coś mi się tak wydaje, że tu byli snajperzy.
Head to these coordinates and find it.
I była woda, w której możemy się utopić w tej misji.
Knows, maybe the team can be rescued too.
O właśnie, snajperzy.
Always the mission over the man. Why am I not surprised, Joe?
A, właśnie musimy uważać na nich bardzo.
Stow it. This isn't about you.
I tak. I w wodzie możemy się utopić, od razu wam mówię.
Enemy snipers.
Więc to jest jedna z takich łatwych misji nawet.
You better move fast, Spencer. They might not look it, but those snipers could take you down double time. Look for their laser sights and stay out of harm's way.
Znajdziesz inną dobra. Dobra, oni tam na razie mało zdrowia mają, więc możemy sobie latać. Dobrze, że to są snajperzy, już się patrzcie, patrzcie, jak oni strzelają. Okej.
No i no, bardzo fajne ubranie jak na tą grę. My tuż tutaj w tym, w tej misji dostaniemy snajperkę, jak się nie mylę, że trzeba, musimy poczekać. Dobra. A, trzeba uważać tutaj. Pamiętajcie o tym, że prawie każda gra ma multiplayer, więc ta gra też ma multiplayer, co prawda glitchowy. Ja nie gram w multiplayer w tej grze, co jest przykre trochę. I tam jest ktoś, tam, tam właśnie tam strzela. Jak ja bym miał snajperkę, to ja bym ich wszystkich pozdejmował. Czuję się jak w Ghost Recon. Ale online.